Cześć, słuchajcie, nagrywam dzisiaj szybciutko, bo jutro ma napadać do 40 centymetrów śniegu, więc chciałem wam pokazać, jak to wszystko będzie, jak to wszystko wygląda dzisiaj. Zobaczcie tutaj. 2 dni nie padało, więc jest ok. Śniegu no już troszkę tu oczywiście mamy, ale to jest nic, zobaczycie jutro. Widzę, tu już łopata jest, już jest tu gotowa, naszykowana. Ja nie mam snowblowera, to będziemy jutro machali łopatą, więc do zobaczenia jutro rano. Nawet nie wiem, czy pojadę do pracy, czy będę z domu pracował, bo nie wiem, czy się będzie dało w ogóle wyjechać. Słuchajcie, jest godzina 10:30, 22:30. Patrzcie, na tą chwilę wieje bardzo i zaczyna powoli sypać śnieg. No to są takie podmuchy wiatru na to, ale już jak siedziałem u góry, to słychać, jak takie są powiewy. Już troszkę nasypało, ale to jest dopiero początek i całą noc ma sypać oczywiście. No jest rano, zobaczcie, jak to wygląda na tą chwilę. I sypie cały czas. Tu sąsiad, widzę, już walczy. Odśnieża. Dobry pomysł, ja też zaraz idę to podrzucać, bo cały czas będzie padało pewnie i będzie coraz więcej tego śniegu. Przynajmniej teraz ten śnieg jest lekki, to widziałem tu rano sąsiad chciał wyjechać, ale się kopał. Nie mógł wyjechać, bo to napęd na przód. No tam też widzę odśnieża już. No. Zobaczymy, ile jeszcze napada. Cały czas pada. No zszedłem na dół, żeby wam pokazać, jak wygląda. Słyszę dalej, że ktoś odśnieża. Zobaczcie, pięknie jest. Jak przestanie padać, to może wyjmę drona i nakręcę z góry. I cały czas sypie. Słuchajcie, właśnie Ola wyszła na dwór, <laughs> mówi, że jest. No, nie mogła wyjść, mówi, z domu, bo chciała przejść się na spacer i jest ciężko wyjść przez ten śnieg. Ja właśnie nałożyłem snow pants. Zobaczcie, mam już snow pants na sobie. Już taki gruby jestem, że się ledwo w nie mieszczę. Muszę zrzucić trochę. Znaczy ja ważę 90 kg, mamy 90, to nie źle, ale te spodnie ja normalnie dopinałem bez problemu wcześniej, a teraz nie mogę. Więc idę, wypiję kawę, idę troszkę poodrzucać. Nie wiem, czy mi się całość uda za jednym razem. Więc może zrzucę trochę kilo i będę mógł normalnie te spodnie dopinać. Żartuję oczywiście. Więc do zobaczenia na outside, jak to tutaj mówią in Ponglish. No, kawka już jest, oczywiście z maple syrup. Więc piję kawę i lecę na dwór. Żona gotowa?
Idziemy odśnieżać. Tu trochę się nagram, bo tam sąsiad snowblowerem
Pcha.
odśnieża i nie będzie nas słychać, ale zaraz wam pokażę. Idziemy, bo tu jest masakra. Tyle jest śniegu.
Nie jest tak, myślałam, że gorzej będzie.
No ale jest dużo, jest ciężki ten śnieg podobno.
Idź pierwszy, kochany, idziemy.
Gdzie tam sąsiad ma snowblower?
To jest ciężki ten śnieg, nie?
A no nie jest tak źle, już nie przesadzaj, żono.
No nie, no chodź zobaczysz, jak ja wezmę łopatę. Cała łopata mi weszła, to ile tu jest?
No. No jest trochę. Dobra.
Ja nawet tego podnieść nie mogę, chłopie.
Idę odśnieżać, moi drodzy. No słuchajcie, nawet nie wiem, czy 1/3 odrzuciłem. Wolno to idzie, bo śnieg jest, no jest dość ciężki. Nie jest bardzo ciężki, ale jest ciężki i muszę to podzielić na kilka podejść, więc idę do domu chwilę popracować i jeszcze tu wrócę, może jeszcze Aleksa wezmę i Aleks też ze mną poodrzuca, więc to jest część pierwsza odrzucania, walki ze śniegiem. Co mamy na śniadanko?
O, ja mam jajko i awokado tost.
Bo myślę, że mnie też takie coś dobrego zrobisz. Dobrze, ja już zjadłem. Ja już zjadłem, ja już zjadłem, więc jest okej. O, a tu zobaczcie, ktoś się wyleguje. Ten pan to ma życie, co? Co, Maksiu? Ty nie wychodzisz na dwór, jak jest śnieg i zimno, co, ty leniu? Tylko w lato. No, ja wiem. Aluś?
No.
Jak ci idzie?
Dobrze.
Ty, prawie skończyłeś.
Mhm.
Co ty tam jesz?
Takie granola bar małe.
Protein bar?
Mhm.
No to super.
Mhm.
To jeszcze troszkę, co?
No trochę, no. Mhm.
No chodź tu bliżej, nie bój się, nie wstydź się.
Co? Okej.
Gdzie masz czapkę? Uszy.
Ja nie mogę znaleźć, wiesz.
Masz kuboj, to sobie nałóż kaptur.
Okej.
Ale włosy sobie najpierw masz całe w śniegu.
Okej, ja wiem.
No, już niedużo ci zostało.
No nie.
Good job. Patrz, jaką tu <laughs> nasypałeś górę.
Co ci się stało?
A wiesz, skończyłem na dworzu i chyba śniegowało, wiesz.
Śniegowało bardzo?
Aha, mhm.
A jesteś cały mokry, chłopie. Mówiłem ci, załóż sobie koszulkę.
<laughs> Ja wiem. Koszulkę?
Koszulkę, czapkę.
Koszulkę. No.
No pięknie.
Dziękuję, dobrze.
Pięknie odśnieżyłeś.
Aha.
Zasłużyłeś na medal.
Dziękuję. Mhm.
Good job.
Dziękuję.
Idź się teraz wykąp.
<laughs> Jeden wykąpać się, wiesz.
Patrzcie, odśnieżone, przyjechał spych i zobaczcie, ile śniegu z powrotem. I znowu trzeba to odśnieżać. Bo inaczej nie wyjadę samochodem, a musimy szybko jechać i kurczę. I muszę się wziąć szybko za odśnieżanie. Trochę tylko odrzuciliśmy, bo musimy wyjechać szybko.
Aha.
Więc lecimy. Patrzcie, jaki jest góry śniegu wreszcie. Pięknie jest. Tu gość widzę, sąsiad też robi zdjęcia.
Tu na równo z autem mają.
Patrzcie, tu jest na równi z autem. Tu gość
Też sobie.
ma ten odśnieża. Patrzcie, co się dzieje.
Góry, nie widać stopu.
No. O. Samochodów nie widać normalnie na tych parkingach.
Te drogi już odśnieżyli.
Tu tylko przejechali raz i nasypali wszystkim, zasypali podjazdy oczywiście. Tak jak i u nas zresztą. A zapomniałem powiedzieć, że jedziemy zawieźć Aleksa do fryzjera. Bo jedzie jutro na narty na 3 dni. No i już ma włosy za długie i musi mieć obcięte włosy, więc lecimy go zawieźć. Idziemy na spacer. Ups, bym się wywrócił. Na żonę. Przy okazji wam pokażemy te góry śniegu.
Tu zakończyli odśnieżanie chyba.
No. Już dużo ludzi tu widzę poodśnieżało. Bo przyjeżdżali z pracy, bo już nie wiem, która jest godzina. Jest piąta? Nie, nie ma chyba jeszcze.
Piąta już jest, tak.
O, a tutaj też. Przyjechał spych i wszystko. I wszystko z powrotem jest na podjeździe.
Takie tunele. Już tunel się robi, tak.
No.
Aha.
Patrzcie tutaj, jaka góra jest. Ma 2 metry, bo jest większa ode mnie. Chodź, pójdziemy prosto. Czy wracamy do domu?
Ja mogę iść, bo mogę.
No to jeszcze jedno kółko duże zrobimy dzisiaj.
O, tu poczekaj, tu jest ładna góra.
No tu też jest duża góra. Wow, też ma ponad 2 metry.
Sąsiadka jechała, machała. No, ci tu mają snowblower, to raz, dwa pewnie odśnieżyli. No patrzcie, już któryś dzień już nie jest tak pięknie, bo już ten śnieg jest trochę czarny, brudny. Ale tak to na tą chwilę wygląda. Jadę praktycznie przez tunel. No ja właśnie wracam z domu, to już jest kolejny dzień. Z domu, do domu, z pracy. To już jest oczywiście kolejny dzień. Otworzę garaż. I dzisiaj są walentynki. Kupiłem żonie prezent. Cóż tu się stało? No, nikt nie odśnieżył. Jak ja tu wjadę. Znowu jechał chyba spych. A, jakoś wjadę. Kupiłem żonie prezent, ale nie wiem, czy będzie zadowolona z prezentu. Zaraz wam go pokażę. Słuchajcie, kupiłem żonie w tym roku, wiecie, poza kwiatami też praktyczny prezent, tylko nie wiem, czy będzie zadowolona, bo dzisiaj u nas dużo śniegu teraz napadało, chyba ze 30 centymetrów i przez weekend znowu ma padać. To kupiłem jej prezent nowy, bo nam się popsuła ta łopata jedna, więc no zobaczymy, czy jej się spodoba w każdym bądź razie. Aha, no i jeszcze mam, pokażę wam kwiaty, więc idę do domu, zobaczymy. Dzień dobry. Co robisz?
Oglądam.
Mam dla was prezent na walentynki.
Uuu, Tak.
Cieszysz się? To chodź zobaczymy, czy mama się będzie cieszyła. A masz bluzę? Pokaż, co to za bluza? Obróć się. ZHP Ottawa. Piękna. Super. Dobra. Chodź, idziemy, zobaczymy, czy mamie się będzie prezent podobał, ok? Już mama idzie.
Oliwia?
Mama?
No? Co? Widzę coś!
Happy Valentine's Day!
Boże, dziękuję! A to dla mnie?
Tak, w tym roku ci taki praktyczny prezent kupiłem, bo mam...
To chyba dla siebie kupiłeś.
Nie, no to jest, macie tutaj, macie kwiaty i ten.
Happy Valentine's Day. Patrz, Oliwia, co dostałaś.
Dobrze, tak naprawdę to jest dla Oliwii, a kwiaty są dla mamy.
No, dziękuję. Dziękujemy, dziękujemy. I love you.
I love you.
Happy Valentine's Day.
Happy Valentine's Day.
Happy Valentine's Day. Masz kwiatuszki, myszko.
Hagi z tatą.
Hagi.
I love you, kocham cię. Kot tylko nic nie dostał na walentynki.
No był niegrzeczny.
Byłeś niegrzeczny? Draniu?
Palę światło, guys.
Ty draniu, co? Ciebie tylko obchodzi jedzenie, nic więcej. Tak, proszę pana? Tak, tak. Oj, tu lubi szyjka, szyjka. O, tak, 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 tak.
Patrzcie, jak nam robi... Odśnieża nam chodnik, bo nie dało się przejść. No. Uśmiechnęłam się do niego, ale nie uśmiechnął się do mnie. <laughs>
Hello, słuchajcie.
Cześć.
No, my już kończymy wideo, ale jeszcze chcieliśmy wam tu coś pokazać. Zobaczcie na ten, ile jest śniegu i jak jest tutaj zasypany ten. Tu wam pokażę po prostu.
Kosz widać po
Tu jest kosz
basket koszykówki.
basketball.net i tutaj widzicie, zobaczcie, jak jest prawie, jak jest zasypany.
Każdy ma taką górę pod domem. A jutro 25-40 centymetrów nowego śniegu.
No i takie są. Tak. Ma nasypać znowu od 20 do 40 centymetrów, więc zobaczcie, tu są korytarze, żeby w ogóle przejść.
O, nie w tą stronę.
No. Więc mamy piękną zimę. Słuchajcie, my już się z wami żegnamy. Dziękujemy za oglądanie i w takim bądź razie do następnego razu. Za tydzień znowu nagramy. Tak staramy się jedno wideo teraz w tygodniu wrzucać, takie rodzinne, nie tylko same rozmowy i wywiady na kanale, więc dziękujemy i do zobaczenia za tydzień. Pokażemy wam, co u nas słychać, ile śniegu jeszcze nasypało i co się dzieje tutaj w tej zimnej Kanadzie, bo jest też ta ciepła. Więc pozdrawiamy. Nawet jedna osoba się do mnie ostatnio odezwała z Vancouver i właśnie pisała, że pozdrawia nas z ciepłej Kanady, bo też taka jest. Vancouver nie mają tam za bardzo zimy, tam jest średnia, z tego co pamiętam, kiedyś czytałem, to średnia temperatura w Vancouver w zimę to jest chyba 2 czy 3 stopnie, więc no to jest różnica, bo u nas jest zimno. Teraz jest tylko, pokazuje mi -4, ale dopiero wyjechaliśmy z garażu, więc jest chyba troszkę zimniej, więc dziękujemy.
Ale uwaga, Tomek chce dzisiaj iść na łyżwy.
Znowu się będę torturował, ale zobaczymy, czy pójdziemy, bo Oliwia coś tam. Alex jest na nartach, więc go nie ma. Oliwia jest u koleżanki, ona za bardzo nie chce iść, więc zobaczymy, czy ona będzie chciała, czy zostanie po prostu u koleżanki.
Ty będziesz, kochanie, cisnął dzisiaj wieczorem. Na łyżwy, na łyżwy. <laughs>
Ja z dziećmi mogę iść się poświęcić, ale tak samemu to, bo to Maciek chciał iść. Zobaczymy. Dobra, nie przeciągamy już. Dziękujemy i do następnego razu. Pa, pa.
Pa, pa.